Tekst manny na 23 stycznia. Każdy w tym, w czym został powołany, bracia, w tym niech pozostaje u Boga. 1 Koryntów rozdział 7 werset 24. Komentarz parauzyjny. Czasami wydaje się, że obowiązki stoją ze sobą w sprzeczności, lecz w istocie tak nie jest. Pierwszym obowiązkiem chrześcijanina jest pełne uznawanie swego Stwórcy i Pana we wszystkich sprawach życia. Jego następny obowiązek, jeśli jest on mężem i ojcem, odnosi się do żony i dzieci, a jeśli ona jest żoną i matką, do męża i dzieci. Zgodnie z boskim postanowieniem umowa małżeńska jest pierwszym długiem hipotecznym obciążającym czas każdego męża i każdej żony. Wymagania tego długu muszą zostać w rozsądny sposób spełnione, zanim będziemy mieli prawo cokolwiek uczynić dla kogoś innego. Reprint numer 2488. Komentarz epifaniczny. Duchem tego wieku jest niepokój. Prawie każdy szuka jakiejś zmiany w życiu. Zadowolenie powinno w takim stopniu cechować charakter chrześcijanina wśród panującego niezadowolenia, by czynić go zadowolonym z tego, gdzie jest i co posiada. W tym stanie powinien pozostawać, dopóki Pan nie wskaże potrzeby zmiany. Wiara w Boga zapewni takiego ducha. Równoległe cytaty według tak zwanego Przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, SNPD. 1 Koryntów rozdział 7 werset 20. Każdy w powołaniu, w którym został powołany, w tym niech pozostanie. Ewangelia Łukasza rozdział 3 wersety od 12 do 14. Przyszli też celnicy, aby dać się ochrzcić, i powiedzieli do niego: Nauczycielu, co mamy czynić? A on powiedział do nich: Nie pobierajcie nic więcej obok tego, co wam przykazano. Pytali go też żołnierze: A co my mamy czynić? Odpowiedział im: Nikogo nie napastujcie ani fałszywie nie oczerniajcie, lecz poprzestawajcie na swoim żołdzie. Efezów rozdział 6 wersety od 5 do 8. Słudzy, bądźcie posłuszni tym, którzy są waszymi panami według ciała, z bojaźnią i z drżeniem, w prostocie waszych serc, jak Chrystusowi.
Służcie nie na pokaz, jak to robią pochlebcy, lecz jak słudzy Chrystusa, którzy pełnią wolę Boga z całej duszy, służąc z dobrej woli, jak Panu, a nie ludziom, świadomi, że każdy, jeśli uczyni coś dobrego, to samo też otrzyma od Pana, czy to sługa, czy wolny. Pierwsza Mojżeszowa, rozdział 2, werset 15. I wziął Jahwe, Bóg, człowieka, i umieścił go w ogrodzie Edenu, aby go uprawiał i aby go doglądał. Przypowieści Salomonowe, rozdział 10, wersety 4 i 5. Leniwa dłoń wpędza w potrzebę, lecz ręka pracowitych wzbogaca. Syn roztropny zbiera w lecie, syn, który przesypia żniwa, zawstydza. Rozdział 12, wersety 11 i 24. Kto uprawia swą rolę, syci się chlebem, temu zaś, kto gna za marnościami, brak rozumu. Ręka pracowitych będzie rządziła, a leniwych odrabiała pańszczyznę. Rozdział 13, wersety 4 i 11. Leniwy? Jego dusza wiele sobie życzy, lecz nic nie posiada. A dusza pracowitych? Ta będzie nasycona. Bogactwo z marności maleje, lecz kto je gromadzi ręką, temu się powiększa. Rozdział 14, werset 23. Każdy trud przynosi zysk, a samo słowo warg pewną biedę. Rozdział 20, werset 13. Nie kochaj spania, abyś nie zubożał, miej otwarte oczy, będziesz miał chleba pod dostatkiem. Rozdział 22, werset 29. Widziałeś człowieka biegłego w swoim zawodzie? Będzie on stawał przed obliczem królów, nie będzie stawał przed obliczem pospólstwa. Rozdział 31, werset 27. Czuwa nad biegiem spraw swego domu i nie je niezapracowanego chleba. Kaznodzieja Salomonowy, rozdział 9, werset 10. Wszystko, co twoja ręka znajdzie do zrobienia, to zrób w swojej mocy, gdyż nie ma działania ani planowania, ani wiedzy, ani mądrości w Szeolu, do którego ty zmierzasz. Rozdział 11, werset 6. Z rana siej swoje nasienie i niech twoja ręka nie spocznie do wieczora, bo nie wiesz, co się powiedzie, to czy tamto, i czy w obu przypadkach będzie tak samo dobrze. Rzymian rozdział 12, werset 11. W poświęceniu niezachwiani, duchem gorący, Panu służący.
Efezów rozdział 4 werset 28. Kto kradnie, niech kraść przestanie, a raczej niech się trudzi, wypracowując własnymi rękami dobra, aby miał z czego udzielać potrzebującemu. Pierwszy Tesaloniczan rozdział 4 wersety 11 i 12. I celowali w tym, by żyć spokojnie, robić swoje i pracować swoimi własnymi rękami, jak was pouczyliśmy, tak abyście wobec tych, którzy są na zewnątrz, postępowali godnie i nikogo nie potrzebowali. Drugi Tesaloniczan rozdział 3 wersety od 10 do 12. Gdy bowiem byliśmy u was, nakazywaliśmy wam, jeśli ktoś nie chce pracować, niech też nie je. Bo słyszymy, że niektórzy spośród was żyją nieporządnie, nie pracują, lecz zajmują się tym, co nie trzeba. Takim właśnie polecamy i takich wzywamy w Panu Jezusie Chrystusie, aby w spokoju pracowali i własny chleb jedli. Pieśni 4, 134, 208, 307, 277, 267, 275. Wiersze Brzasku, 288, Moja służba. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5498. Każdy w tym, w czym został powołany, bracia, w tym niech pozostaje u Boga. 1 Koryntów rozdział 7 werset 24. Pytania, co uczyniłem, uczyniłam w tym tygodniu, by pozostać w swoim powołaniu? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? Co z tego wynikło?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.